Dzień dobry. Pamiętacie, że mamy w naszym przedszkolu tydzień czytania dzieciom, tak? Mamy coś takiego? A przychodzą do nas goście? Pamiętacie, kto był u nas? Kto?
Mama Oskara.
Mama Oskara.
Mama Kuby.
Mama Kuby Deszcza, tak? Ksiądz był. Kto jeszcze był? Wczoraj kto do nas jeszcze przybiegł? Pamiętacie?
Teatrzyk.
Teatrzyk, tak, była Małgosia i krasnoludki, właśnie Adasiu, krasnoludki. A dzisiaj będzie bardzo dużo postaci, które przedstawią dla Was, mam nadzieję, fajną bajeczkę. Chcecie zobaczyć? A obiecujecie, że będziecie słuchać? To co? Zaczynamy? Uwaga, uwaga, raz, dwa, trzy, zawołamy wszystkich. To może brawa. Będziemy bić głośno brawa, może nas usłyszą i przyjdą. Potraficie? Ojejku! Uwaga! Słuchamy teraz bajeczki. Pojechał Michał pod Częstochowę. Tam kupił buty siedmiomilowe. Co stąpnie nogą, 7 mil trzaśnie, bo Michał takie buty ma właśnie.
Nie.
Podobają wam się te buty? Szedł pełen dumy, szedł pełen buty, w siedmiomilowe buty o buty. W 15 minut był już w Warszawie.
O tak, tutaj dłużej zabawię.
Żona spojrzała i zapłakała. Już nie dopędzę mego Michała. Dzieci go ciągle tramwajem gonią. A on już w Kutnie, a on już w Błoniu. Wybrał się Michał z żoną do kina, lecz zawędrował do Radzymina.
Chciał starszą córkę odwiedzić w mieście. Adres wiadomo, Złota 30. Poszedł piechotą, bo było blisko. Trafił na Złotą, ale w Grodzisku. Raz się umówił z teściem na rynku. Zanim się spostrzegł, był w Ciechocinku. Pobiegł z powrotem, myśląc, że zdąży. I wnet się znalazł na rynku w Łomży. Chciał do Warszawy powrócić wreszcie, ale co chwila był w innym mieście. W Kielcach, w Kaliszu, w Płocku, w Szczecinie i w Skierniewicach i w Koszalinie. Nie mógł trafić, więc pod Opocznem jęknął żałośnie.
O Jezu, tutaj odpocznę.
Usiadł i spojrzał ogromnie struty na swoje siedmiomilowe buty. Zdjął je ze złością. Zdjął je ze złością, do wody wrzucił i na bosaka do domu wrócił. Brawo, głośniami, potraficie. Podobała się wam bajeczka? A pamiętacie, jakie te buty były? Siedmiomilowe, to znaczy, że co się działo? Bardzo daleko, jeden krok, tak? Czyli jak pan dyrektor zrobił jeden krok, to już był Michał, to już był 7 mil dalej, tak?
Michał.
Chcielibyście mieć takie buty?
Tak.
Gdzie byście poszli w takich butach?
Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, idziemy.
Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, kolana zgięte, pupy wypięte, idziemy.
Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, siabadabada-di-di-di, Idę do swej krasnoludki. Siabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, kolana zgięte, pupy wygięte, stopy do środka, pięty na zewnątrz, idziemy.
Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki. Siabadabada-di-di-di, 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 idę do swej krasnoludki.
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu, kolana zgięte, pupy wygięte, stopy do środka, pięty na zewnątrz, głowa do góry, język na brodę. Idziemy.
Wąską ścieżką przez ogródek już nie idzie krasnoludek, tylko patrzy dookoła, by go nie ugryzła pszczoła. Siabadabada-di-di-di, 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 by go nie ugryzła pszczoła.
To co powiemy? Dziękuję. Podoba wam się czytanie bajek i opowiadań? To się bardzo cieszymy. Siadamy teraz na dywanie. Bardzo dziękujemy wszystkim za występ. No to może jeszcze jedno wielkie brawo. Pamiętacie, kto to jest? Kto to jest? Kto się tak przebrał? Kto pamięta? Pani dyrektor. No to brawa dla pani dyrektor. A obok? Kto stoi obok? Kto to jest? Ciocia Ola, taka śmieszna, brawo! A tutaj kogo mamy? Ciocia Ewa, też bardzo się cieszę. Wszyscy dziękujemy za czytanie. A obok kto jest? Brawo! A dalej kogo mamy? Pan dyrektor, tak, brawo! A w różowej kurtce kogo mamy? Ciocia Iwonkę, brawo! A pamiętacie, kto stoi? Pani Kasia. Dziękujemy bardzo. Kto to jest? Miss Pani.
Brawo też dla cioci.
Dziękujemy. Będziemy teraz grupy młodzieży korzystają z okazji. To co powiemy? Dziękuję. Podoba wam się czytanie bajek i opowiadania? To się bardzo cieszymy. Siadamy teraz na dywanie. Bardzo dziękujemy wszystkim za występ. No to może jeszcze jedne wielkie brawa dla naszych aktorów. Brawo! Pamiętacie, kto to jest? Kto to jest? Kto się tak przebrał? Kto pamięta? No?
Pani dyrektor.
Pani dyrektor. No to brawa dla pani dyrektor. A obok? Kto stoi obok? Kto to jest?
Ciocia Ola.
Ciocia Ola, taka śmieszna, brawo!
A tutaj kogo mamy? Ciocia Ewa, też brawo dla cioci Ewy, ale wszyscy bijemy dużo braw. A obok cioci Ewy? Ciocia Ania, brawo! A dalej kogo mamy? Pan dyrektor, tak, brawo! A w różowej peruce kogo mamy? Ciocię Iwonkę, brawo! A pamiętacie, kto stoi? Pani Kasia!
Pani Małgosia.
Brawo.
Pani Małgosia.
Nasza ciocia Małgosia. Dziękujemy bardzo.
My dziękujemy.
To kto jest?
Nie, nie znają.
Brawo też dla cioci Karoliny.
Dziękujemy.
Powiedz dziewczyny.
Urodziny i korzystając z okazji, chcieliśmy poczęstować.